Lileczko, pokaż moim widzom, jak się zostawia łapki w górę. Tak łapkę w górę się zostawia? Tak, Lileczko, łapka w górę? Wiecie, jak to jest w życiu. Jedni reagują na bana spokojnie, ale z kolei drudzy wariują, prawda? I to właśnie tych drugich w dzisiejszym odcinku wam pokażemy. Ja jestem Przemek, a to jest 5 najśmieszniejszych reakcji na bana w Fortnite. A jeżeli chcesz wygrać 1000 fałdolców, no to sprawa jest prościutka. Zostaw suba z dzwonem, oczywiście łapkę w górę, a w komentarzu napisz słowo Bambik. Wyniki pojawią się oczywiście, jak żeby inaczej, na moim Instagramie. Pamiętajcie, że każdy ziomal, każdy zostawia followa na moim profilu na IG, no i oczywiście lajkuje ostatnie zdjęcie. W zamian dostaniesz ode mnie serduszko pod swoją fotą. No to jedziemy. Tak, Liluś? Rzadko kiedy ban w Fortnite jest nadawany przez przypadek. Oczywiście zdarzają się takie sytuacje, no ale zazwyczaj to trzeba sobie czymś naskrobać. Więc ja nie wiem, dlaczego niektóre osoby reagują na bana tak, jakby kompletnie się niego nie spodziewały. No bo popatrzcie tylko na tego chłopaka. Tyle hałasu zrobił, że aż pies się wkurzył i zaczął szczekać. W sumie to wcale mu się nie dziwię. No ani trochę mi go, powiem wam, nie szkoda, no bo po co było cheatować? Nikt cię do tego nie zmuszał, mogłeś być uczciwym graczem Fortnite'a jak większość i nic by ci się nie stało. A tak to masz za swoje po prostu, cóż mogę więcej powiedzieć. A waszym zdaniem jego zachowanie jest uzasadnione tym, że dostał bana? Dajcie znać na dole w komentarzu. Przenosimy się na nasze polskie podwóreczko, bo chcę pokazać wam reakcję na bana pewnego polskiego streamera. Nie mógł zalogować się kompletnie na swoje konto, a mnie ciekawi jedno. Za co on dostał tego bana?
Mnie normalnie wylogowało, czajcie to? Wylogowało mnie. Patrzcie. Zaloguję się. Sobie teraz zaloguję się na konto, nie? No. Patrzcie. Niestety twoje konto zostało tymczasowo zablokowane, spróbuj ponownie później.
Czyżby cheatował, a może to jest ten jeden, jedyny przypadek, w którym to Epic Games się pomyliło?
Dostałem bana na konto Fortnite. Nie wiem, co teraz będzie z moim kanałem. Nie będzie już kontentu Fortnite. Stworzę nowe konto i tam będę miał. Sorry, że patrzę.
No szkoda z jednej strony, że dostał tego bana, bo ja też bym się przejął, gdybym nie mógł później nagrywać przez to Fortnite'a.
To miałem 80 skinów. A więc będzie nowe konto?
Ale z drugiej strony nie słyszę tutaj wcale zdziwienia, także możliwe, że doskonale wiedział, co robi.
Jak coś napiszcie w komentarzu. Jak po prostu unbana dostać. No patrzcie to.
Jak dostać unbana? No najprostsza rzecz, po prostu nie trzeba psuć innym rozgrywki. Jednak niektórzy to nie powinni sobie oszczędzać i nie zalewać torebki meliski, tylko od razu cały wór melisy do 5-litrowego wiadra. Niestety opis nic nie mówi, za co dostał tego bana. Wiemy tylko, że Fortnite. Ale tak na poważnie, to my się z tego teraz śmiejemy, no ale to nie jest normalne zachowanie. No wyobraźcie sobie teraz, że wchodzicie do pokoju i zaczynacie krzyczeć z dalmaracji. Ciągle zaskakuje mnie zachowanie tych osób, że zwykły ban może tak na nich wpłynąć. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli takie zachowanie wydaje się dla was nienormalne. A tutaj mamy naprawdę ciekawy przypadek. Chłopak grał sobie normalnie w Fortnite i raptownie system zbanował jego konto. Wtedy wpadł w prawdziwy szał. Kompletnie roztrzaskał swojego pada, a ucierpiała także biedna podusia. Ale ten wzrok akurat mówi wszystko. On mówi, błagam, odbanujcie mnie, bo już nigdy nie kupię 1000 fałdolców. Moim zdaniem to najpierw on powinien pomyśleć, na czym on będzie teraz grał, skoro nie ma już pada. A teraz popatrzcie na licznik subów, bo już naprawdę niewiele nam brakuje do naszego celu, czyli 543 tysięcy subskrypcji. Pomóż nam go osiągnąć, zostawiając w tym momencie subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Z góry bardzo dziękuję za pomoc. Na koniec reakcja chłopca, którego akurat mi szkoda.
Sharan
Bo popatrzcie tylko na niego, ten stream wygląda naprawdę bardzo profesjonalnie, więc wątpię, by używał cheatów.
Sharan.
W tym akurat przypadku obstawiam, że dostał bana przez pomyłkę. Niestety nie wiem, co mówią, bo rozmawiają w języku hiszpańskim, także niestety wam tego nie przetłumaczę. Ale jak wy obstawiacie, dostał przypadkowego bana, czy jednak cheatował? Napiszcie w komentarzu. Jeżeli chcesz zobaczyć kolejną część, to pamiętaj o zostawieniu lajka oraz suba. Wpadaj także na mój serwer Discord PBG Team oraz na mojego Insta. Dzięki za oglądanie, cześć! Oczywiście linki w opisie.